Cześć, jak się macie? Witam Was na dzisiejszym przeglądzie retro znajdziek, które udało mi się zakupić na coniedzielnym targu rupieci. Znowu trochę tego badziewia do mnie wpadło, ale myślę, że jest tutaj kilka ciekawych znalezisk i już to sobie zaczniemy przeglądać. Udało się za jednego funta zakupić kontroler do GameCube'a. Nie jest to oficjalny kontroler Nintendo, jest to kontroler od Joytecha z funkcją włączenia, wyłączenia wibracji. Takiego kontrolera jeszcze nie widziałem. Tutaj jest jakieś wycięcie. Nie mam pojęcia, na co to wycięcie zostało przygotowane. Nie jest to nic kombinowane. Tak zostało to zaprojektowane. Tutaj nikt nic nie kombinował. Kontroler leży dobrze w dłoniach, jest taki bardzo masywny, nie jest jakiś ciężki. Typowa chińszczyzna, podejrzewam. Powinien być sprawny. Jako że ostatnio bardziej zainteresowałem się sprawą GameCube'ów, tak też postanowiłem taki kontroler sobie wziąć za jednego funta. Dobra, mamy tutaj kilka gier zakupionych na Wii, które wziąłem tylko i wyłącznie po to, by po raz kolejny zbudować sobie jakiś kredyt w sklepie C E X i prawdopodobnie wybierzemy się do tego sklepu, oddamy te gry i spróbujemy zakupić coś ciekawego do kolekcji. Jest tradycyjnie Wii Sports, dość chodliwa gra, wciąż w cenie. Ludzie na tym targu rupieci od razu to zbierają, jak widzą, bo gra jest w cenie, a większość tych ludzi, którzy tam po prostu biegają za grami, to są resellerzy, którzy po prostu chcą na tych grach zarabiać. Dalej mamy Wii Party, też bardzo droga gra, co warto było wziąć. I mamy jeszcze Just Dance trójkę i za te trzy gry zapłaciłem u pewnej babki dziesięć funtów. Ona chciała pięć funtów za jedną grę. Udało się troszeczkę zbić ceny i te trzy gry plus kolejne Wii Party, które kupuję, kupiłem u innego sprzedawcy za dwa funty. Znacznie lepsza cena. No, jeszcze tak nie miałem, że dwa razy wpadła mi tak droga gra, ale to wszystko pójdzie na tą wymianę, tak więc mam nadzieję, że coś ciekawego uda się nam znowu zakupić. Tak miało to miejsce ostatnim razem. I tutaj już są gry, które sobie będę chciał zostawić do mojej kolekcji. Za pięć funtów udało się zakupić God of War na PlayStation cztery. To jest jakaś dziwna edycja. Tu mamy coś po jakimś arabsku, po hiszpańsku, po angielsku.
Nie wiem, gdzie to było, gdzie to, do jakich krajów to trafiało, ale było to sprzedawane, dokładane do zestawu z konsolą najprawdopodobniej. Ale oczywiście wszystko jest po angielsku. To playable in English, tak więc takie coś będzie można sobie dołożyć do kolekcji. Na GameCube'a grę za jednego funta udało się zakupić Ultimate Spider-Man. Sama płytka, pudełko może kiedyś się uda natrafić na samo pudełko z okładką. Też bardzo droga gra, tak więc warto było to sobie zgarnąć. Za kolejne dwa funty udało się zakupić Gungrave na PlayStation dwa. Spoko zestawik, kompletny. Mam drugą część Overdose i akurat tej, tej części mi brakowało, tak więc jak najbardziej opłaciło się to zgarnąć. A tydzień temu akurat spóźniłem się jakby na tym targu rupieci, bo koleś zgarnął między innymi tą grę, bo ten koleś, który sprzedał mi tą grę, był to po prostu reseller. Kupił zestaw tych gier, było tam trochę dobrych gier i konsolę chyba za piętnaście funtów. No i cały ten pakiet gier teraz wyprzedawał po dwa, po trzy funty za sztukę. Tutaj już mam rzeczy, które zakupiłem u retroziomka, który co tydzień wykłada jakieś towary. Nie wiem, skąd on to bierze, ale po prostu stwierdził jakiś czas temu, że będzie to wyprzedawać i chce odzyskać swoje zainwestowane pieniądze w ten krab. I tak, mamy tutaj instrukcję, rozpiskę mowy z gry Abe's Exodus. Taka jedna karteczka z tekstami GameSpeak. To sobie dołożę do mojej edycji gry. Dalej tam wygrzebałem z, z kolejnego pudła z gratami kolejną reklamę. Mamy Game Boya, Pocket i Nintendo sześćdziesiąt cztery. Kolejne reklamy wpadły. W sumie jak co tydzień. Eee, instrukcja do gry na Game Boya F jeden Race. Mam tę grę, tak więc instrukcję można sobie dołożyć. Bardzo rzadko można natknąć się na takie rzeczy, więc jak widzę, to zgarniam. No i te trzy rzeczy to można by powiedzieć, że dostałem za darmo, bo za te wszystkie gry, które teraz będę Wam pokazywał, pokazywał, zapłaciłem zaledwie dwadzieścia dwa funty. Na P S jeden mamy G-Police, komplecik z instrukcją. Mamy Populous The Beginning, też komplecik z instrukcją. Pudełka wciąż w dobrym stanie. Tutaj mamy mały wygryz, jakoś to musiało pęknąć, ale jest na Mega C D kolekcja gier arcade'owych.
Tu chyba powinny być dwie instrukcje, bo w tej jednej instrukcji nie ma języka angielskiego. Tak więc podejrzewam, że tutaj były dwie instrukcje, ale i tak bardzo fajna znajdźka jak za ten pieniądz, co zapłaciłem to w tym zestawie. Dobre gry. Oczywiście te kolekcje Segi się na obecny czas rozrosły do potężnych rozmiarów. Ostatnia taka edycja ukazała się na konsolę PlayStation cztery. No i jest fajnie. Tu jedna z pierwszych takich edycji klasyków trafiła. Nie jest to jakaś bardzo droga gra. Można to nabyć za jakieś osiem dziesięć funtów na rynku brytyjskim, ale to, co się zapłaciło za to, z całą pewnością się opłaciło. Jest Battle Squadron. Podejrzewałem, że to będzie jakaś strzelanka i okazało się, sprawdziłem to sobie i okazało się, że to jest to bardzo ciekawy arcade'owy shoot 'em up. Tak więc tu od Electronic Arts bardzo ciekawy tytuł. Będę polować na pudełko z okładką. Grzbiet się etykiety odkleja, to sobie podkleję. No widzicie, tu prawdopodobnie była jakaś scena kiedyś naklejona. To zostało zdarte. Etykieta ucierpiała, ale gra jak najbardziej bardzo ciekawa. Na amerykańskiego S N E S-a udało się zakupić grę Wings dwa Aces High. Pierwszą część kojarzę z Amigi, ale o drugiej części nie miałem pojęcia, że w ogóle istnieje. Coś takiego. Dalej w tym zestawie mamy Mickey Mania na Mega Drive'a. Mam to już na Super Nintendo i mam też tę grę na PlayStation jeden. A tutaj trafił bardzo ładny zestawik na Mega Drive'a, z czego jestem niesamowicie zadowolony. Bardzo fajna, sympatyczna gra. Oczywiście mam też tę grę w wydaniu na Pegasusa, bo również i taki piracki port się pojawił. I ostatnią grę, jaką u tego kolesia zakupiłem, to Whiz and Liz na Amigę od Psygnosis. Niestety miałem tę okazję sobie przetestować i pierwsza dyskietka jest martwa. Na początku ta pierwsza dyskietka w ogóle nie chciała odpalać. Później postanowiłem skorzystać z sposobu porywacza zwłok, który prezentow-, prezentował retro, bo jakoś ostatnio nie widziałem, by coś wrzucał na swój kanał. I jego sposób na wyczyszczenie dyskietki to jest tak. Wiecie co, tutaj było coś czymś zalane.
I z początku nie mogłem nawet tego odsłonić. Musiałem użyć trochę siły. Okazało się, że na tej, na tym talerzyku były ślady rozlania jakiejś, nie wiem, czy to był sok, czy coś. No i postanowiłem rozebrać tę dyskietkę, tak jak on to pokazywał na jednym ze swoich filmów. Z tej strony rozebrałem, po prostu rozdzieliłem te dwie części obudowy dyskietki. Udało się wyciągnąć talerzyk. Wyczyściłem. Udało się to doprowadzić do stanu używalności na tyle, że wyświetlają się dwa albo trzy ekrany startowe, no ale sama gra się nie uruchamia, tak więc tutaj będę polować na kogoś, kto będzie w stanie mi nagrać dwie dyskietki po prostu tego Wiz and Liz i chciałbym w przyszłości sobie po prostu podmienić ten talerzyk nośnika i w ten sposób będzie można sobie odtworzyć tę grę i mieć to dalej w wersji oryginalnej z lekkim przymrużeniem oka. Jest jeszcze instrukcja, ale ta instrukcja to po prostu jest na takim grubym papierze wydrukowana, że czegoś takiego jeszcze nie widziałem. To jest gra logiczno-zręcznościowa, gdzie ratujemy jakieś króliczki czy coś. Wiem, że to też zostało wydane na Mega Drive'a. Nawet sobie nie przypominam, bym kiedyś grał w tę grę. Ale wygląda, wygląda całkiem interesująco. Bardzo ładna graficzka. Chociaż ten gameplay prawdopodobnie jest taki bardzo, bardzo banalny, że tak to określę. I tyle tego wszystkiego udało się zakupić tym razem. Za momencik wybieram się akurat na miasto, tak więc będę chciał odwiedzić C X i oddamy te gry. Zobaczymy, czy coś ciekawego za te gry na Wii uda nam się tym razem dobrać do kolekcji. Wizyta w sklepie C X zaliczona. Oddałem wszystkie cztery gry na Wii, które udało się zakupić na tym targu rupieci, zdobywając sklepowy kredyt w wysokości trzydziestu funtów, co z miejsca zostało przeze mnie wydane na gry. Zakupiłem dwa tytuły na konsolę PlayStation trzy, ale zanim pokażę Wam te tytuły, zobaczcie sami, na jakie ciekawe tytuły można było się natknąć w tym sklepie. Z tego, co ostatnio mogłem zauważyć, gry na konsolę PlayStation trzy znacznie wzrosły w cenie, co oznacza, że nostalgia w ludziach się przebudziła po kilku latach i zapewne te osoby, które dorastały z konsolą PlayStation trzy, które miały przez dłuższy czas ten sprzęt, mogą mieć ochotę powrotu do tych dobrych gier, a wiadomo, że rynek gier wtórnych Od razu to wyczuje i ceny tych gier po prostu będą wzrastać. Jak możecie zobaczyć, ceny niektórych z tych gier naprawdę konkretnie wzrosły w cenie, jak na przykład The Sly, trylogia o tym zabawnym złodzieju z PlayStation dwa. No, ta cena osiągła już naprawdę ładne maksimum i nie wydaje mi się, by ta cena się akurat na tym poziomie zatrzymała. Jeśli chodzi o gry, które sobie zakupiłem, to postanowiłem przygarnąć Shadow of the Damned. No, cena jest wysoka. Pamiętam, że cena tej gry kiedyś to było coś około osiemnastu do dwudziestu funtów. W ostatnim czasie to najprawdopodobniej troszkę podrosło. Wiem, że ta gra również została wydana na ko-, na konsolę Xbox trzysta sześćdziesiąt i o dziwo ta gra na ten sprzęt jest znacznie, znacznie tańsza. Mamy tutaj komplet w dobrym stanie, nie można narzekać. Coś, co warto będzie sobie zachować do kolekcji i też myślę, że jest to tytuł, który przyszłościowo również będzie rósł w cenę. Drugą grą jest kolekcja klasyków H D Devil May Cry, kolekcja trzech gier znanych z konsoli PlayStation dwa. Myślę, że bardzo tematycznie mamy tutaj podobne tytuły. Również komplet w dobrym stanie, ponieważ inaczej bym tego nie przygarnął. Ktoś tam oddał naprawdę potężną kolekcję gier. Było dużo tych klasycznych trylogii H D, ale mam już trochę tych gier, więc tutaj postanowiłem skusić się na tego Devil May Cry, ale oczywiście jeszcze wiele tych kolekcji będzie brakować, by posiadać je wszystkie, a są to gry, które z całą pewnością będą cenowo rosły, ponieważ no, trzy gry na jednej płytce jeszcze tak konkretne, jak na przykład ta kolekcja, oczywiście jest kolekcja tego złodzieja Sly, Jak and Daxter, jest chyba nie trylogia, ale są dwie gry Final Fantasy, na co można się natknąć. No sporo tego było wydanego i też fajnie po kolei będzie to wszystko zgarniać, ponieważ przez mój dłuższy czas zdobywania gier na konsolę PlayStation trzy, no mm, zazwyczaj kierowałem się takim instynktem, w co by chciał człowiek jeszcze zagrać, co, w co kiedyś się grało, co tam się podobało z tych gier, do czego warto byłoby wrócić. No i też można by powiedzieć, że Tych gier w tych sklepach C X nie ma zbyt wiele. Być może to wszystko jest wrzucane na eBaya, być może ludzie trzymają w kolekcjach te gry, ale z tego, co mogę zobaczyć, a odwiedzam cotygodniowo ze dwa trzy ceksy, to na półkach nie ma tych gier zbyt wielu. Tak więc już siłą rzeczy ceny tych gier powoli będą jeszcze, ale to jeszcze wzrastać. Dobra, taki to jest mój wyryw gier w tym tygodniu, to znaczy na początku nowego tygodnia i na końcu zeszłego tygodnia, ponieważ te wszystkie gry udało się zakupić w niedzielę, a tu drugiego dnia w poniedziałek już dwa fajne tytuły wkroczyły do kolekcji. Co przyniesie kolejny weekend, być może się dowiemy niebawem. Na tę chwilę ja się żegnam, trzymajcie się, na razie, cześć!